W Ekstralidze, czy klub podjął jakieś decyzje w tej sprawie? Chciałbym, żeby panowie zaprzeczyli albo potwierdzili to, co gdzieś tam słychać na tak zwanym mieście.
Jesteśmy po rozmowie z Rafałem Dobruckim. Naprawdę mam do tego mikrofonu mówić?
Nie.
Myślę, nie, bo nie będzie setek potem, więc myślę, że Państwu będzie tak.
Nie, to jest
Będziecie Państwo mieli dźwięk do niczego, tak?
słaba wersja. Nasz może ten zielony wziąć, niestety.
Znaczy mogę, ale to będziecie Państwo mieli potem ten. A ja nie chciałbym, żebyśmy potem się bawili w setki dzisiaj, bo tempery.
Dobra, to będziemy gadać.
Jesteśmy po rozmowie z Rafałem Dobruckim. Rozstajemy się ze sobą w dniu 6 października po drugim meczu w Tarnowie, czyli walkę o brąz. Mecze o brąz poprowadzi ta sama ekipa, Rafał Dobrucki, Jacek Frączek. Jest to propozycja Rafała, który chce dokończyć swojego dzieła. Od 2008 roku jesteśmy w pierwszej czwórce. W 2008 roku walka o brąz była w Zielonej Górze wielkim wydarzeniem. Dzisiaj odbieramy to wszyscy jako porażkę, ale pamiętajmy, że my ciągle walczymy o medale, ciągle jesteśmy w najlepszej grupie zespołów ekstraligowych w Polsce. Zadanie z rundy zasadniczej Rafał wykonał, wszedł do playoffów, półfinały, a zwłaszcza styl tego, co wydarzyło się w Gorzowie, no nikogo z nas nie zadowala, a więc podjęliśmy wspólnie taką decyzję, że mecz o brąz po stronie Rafała, 6 Rafał składa wypowiedzenie.
Tak jest. Czy coś dodać?
Dalej mówić, czy...
Nie wiem, no
No
To pan trener coś powie, skomentuje, skąd ta decyzja, że po
trzeba dodać.
Właśnie, skąd ta decyzja, trenerze? Czy decydujemy w Gorzowie, czy decyduje coś więcej?
No myślę, że no mecz w Gorzowie nie pozostawia nam złudzeń. Powinniśmy te play-offy póki co bardzo słabo. Powiedziałem wcześniej już, że dla nas brak finału będzie porażką. Nie czuję się jakby jej ojcem, aczkolwiek no, Państwo wiecie, że każdy trener, w jakiej by nie występował dyscyplinie, ma między wierszami w swoim kontrakcie zapisane, że wszystko co złe jest winą trenera w jakimś stopniu. Natomiast zawsze ta odpowiedzialność spada na trenera i ja ją przyjmuję i tyle, tak jak prezes wspomniał, doszliśmy do takiego wniosku, do takiego porozumienia i tyle, co mogę na tą chwilę powiedzieć.
jeżeli mogę coś dodać tutaj o tej winie i odpowiedzialności, ja uważam, że...
Moment, Marek, poczekaj chwileczkę.
Znaczy ja może usiądę bliżej, będziecie mieli Państwo w jednym mikrofonach.
Tutaj na środku.
W mojej ocenie to nie Rafał ponosi winę za wynik Falubazu w tym roku, ponieważ no, trudno, żeby go winić za to, co się wydarzyło z Patrykiem Dudkiem. Trudno było przewidzieć to, co wydarzyło się z Jarosławem Hampelem, natomiast odpowiedzialność jest po stronie Rafała. Żebyśmy oddzielili winę od odpowiedzialności. Odpowiedzialność jest trenera, wina pewnie gdzieś tam jest trochę bardziej rozmyta, to jest sport profesjonalny i myślę, że każdy z zawodników gdzieś tam też musi spojrzeć na siebie.
Dobrze, a pan trener ma sobie coś do zarzucenia jednak, bo mówimy o odpowiedzialności i winie. Coś konkretnego ma pan sobie do zarzucenia w prowadzeniu tego zespołu, w zestawianiu składów, czymś innym?
Nie, myślę, że pan prezes powiedział wszystko, co chciałbym dodać. Wszystko, no, nic więcej nie można powiedzieć. No, jakie pretensje? No, myślę, że
Nie, czy dzisiaj, nie wiem, ustawiłby pan skład inaczej w którymś meczu? W Gorzowie, może za Gorzów pan się czuje jakoś odpowiedzialny?
nie, absolutnie.
Nie wiem.
Oczywiście, że ja to biorę na siebie, odpowiadam za wynik zespołu i tutaj się absolutnie od tej odpowiedzialności nie uchylam i tyle, co mam do powiedzenia. Oczywiście trudno, żebym brał winę za sytuację w klubie, która rozpoczęła się od problemów z Patrykiem Dudkiem i jak Państwo śledzicie na pewno to bardzo uważnie, od tego momentu zaczął się ten zespół rozjeżdżać. Po pierwsze brak współlidera, po drugie problem z ustawieniem jakimś takim w najlepszej opcji tego składu. Jednak ten z Patrykiem Dudkiem sprawdzał się najlepiej i tego nie trzeba chyba Państwu ani uświadamiać, ani tłumaczyć. Potem były inne kłopoty Jarosława Hampela, kłopoty zdrowotne Piotra, więc no, można to wymieniać. No, w tym roku spadły na nas wiele przykrych okoliczności, także no, zupełnie bylibyśmy w innym miejscu, gdyby takie sytuacje, choćby jedna czy dwie z nich się nie wydarzyły. No ale tak się stało, jak się stało i ja jako tutaj ten frontowy człowiek biorę to na siebie.
A w jakim stopniu na decyzję wpłynął rewanżowy mecz w Gorzowie, wysoka porażka? Gdyby ten mecz potoczył się inaczej, to trener by dalej był trenerem?
Myślę, że nie. Mam koniec kontraktu w tym sezonie i tak czy inaczej byśmy się pożegnali.
A czy pan trener będzie dalej trenerem? Bo pan zaczął w Falubazie swoją przygodę jako zupełnie nowy człowiek w żużlu już w tej chwili, jako człowiek w innej roli. Czy pan zostanie przy Speedway jako trener, czy myśli pan?
Na razie myślę o tym, co przed nami i na jakieś dalsze plany będzie czas i na razie skupiamy się nad tym, aby odjechać przyzwoite zawody, dwumecz z Unią Tarnów i to w tej chwili jest dla mnie rzecz, nad którą się skupiam.
Była wczoraj Rada Nadzorcza w klubie i podjęła decyzję chyba o cenie biletów, czy to nie Rada Nadzorcza podjęła? No dobra, to Rada Nadzorcza wczoraj była, a czy ona wczoraj miała jakikolwiek wpływ, nie wiem, też na ten krok, na rozmowy między panami jakoś ona wpływała być może na tą sytuację?
Nie. Nie. Żebyście Państwo nie mylili pewnych rzeczy. Rada Nadzorcza jest od kwestii finansowych. Wynik w Gorzowie i ten rezultat środowy z ulicy Śląskiej rodzi też dla klubu określone skutki finansowe. I to są bardzo konkretne skutki finansowe. I poczułem się zobowiązany zaprosić wszystkich członków Rady Nadzorczej, którzy spotkali się ze mną w towarzystwie dyrektora, w towarzystwie Kamila Kawickiego i porozmawialiśmy o tej sytuacji, jaka finansowo jest związana z tym, co wydarzyło się w Gorzowie.
Przegadaliśmy kilka różnych innych tematów, natomiast jeżeli chodzi o zmiany personalne, no to nie Rada Nadzorcza jest od tematów związanych z zawodnikami, od tematów związanych z trenerem i tak dalej, i tak dalej. Za aspekt sportowy odpowiada trener, za aspekt finansowy ja odpowiadam, natomiast Rada nadzoruje pewne działania i to nie Rada Nadzorcza, żeby...
Ale może mieć wpływ na prezesa na pewne działania, prawda? Bo to jednak jest organ nad prezesem zarządu.
Jeżeli te działania mają rodzić skutek finansowy, to tak, to Rada Nadzorcza jest od tego. Rada Nadzorcza gdzieś tam wypaczyła swoją funkcjonalność w Toruniu, ponieważ to nie Rada Nadzorcza jest od odwoływania meczy czy podejmowania tego typu decyzji, natomiast tutaj Rada Nadzorcza zajmuje się finansami spółki i w związku z tym, co wydarzyło się w Gorzowie, w związku z tym, że nie będziemy rozgrywali medalu o złoty medal, no to też się wiąże z finansami klubu i z tym, jak ten zespół będzie wyglądał pod kątem ekonomicznym w roku 2015 i stąd to spotkanie, stąd zwołane spotkanie natychmiast rano po meczu w Gorzowie.
Czy osoba senatora Roberta Dowhana miała wpływ na decyzję trenera Rafała Dobruckiego?
To jest pytanie do mnie czy do Rafała?
Chyba do trenera, ale może do prezesa też.
Ja nie rozmawiałem z senatorem bardzo dawno.
Pan prezes Rozumiem, pan senator jest daleko od żużla, nie miał żadnego wpływu na to, co się dzieje.
Znaczy pan senator nie jest daleko od żużla, bo zadeklarował, że jest i będzie gdzieś tam wspierał, natomiast pan senator nie jest od powoływania, odwoływania osób w klubie i to nie jest jego zadanie, tak, że gdzieś tam sympatyzuje i pojawia się w miarę możliwości na wszystkich spotkaniach, że wspomaga nasze działania, zwłaszcza w Warszawie, no to jego zasługa i dzięki mu za to, natomiast no, z całą sympatią to no nie pan senator będzie tutaj, nie może decydować o takich rzeczach, tak? No
Pytałem, czy ma wpływ, nie? Nie mówię o decyzjach, tylko
to też jest moja odpowiedzialność. No, wpływ ma każda historia, tak? No, wpływ ma wynik sportowy, wpływ ma ekonomia, wpływ ma całe nasze życie, więc każda rozmowa gdzieś coś tam mi uświadamia. Natomiast to nie pan senator decyduje o takich rzeczach tutaj, żeby było jasne. To nie wpłynął, że proszę odwołać czy cokolwiek innego. Nie ma takiego mechanizmu.
Chciałem zapytać trenera o Jarosława Hampela w kontekście tego meczu z Tarnowem i w kontekście tego, że Jarka nie ma w składzie. Jak on to przyjął w ogóle? Czy może z ulgą, czy z zdenerwowaniem? Jaka była jego reakcja i czy on jest brany pod uwagę w rewanżowym meczu?
Ustaliliśmy, że jedyną rzeczą, którą możemy w tej chwili powiedzieć, to fakt, że przed zawodami możemy wprowadzić dwie zmiany w składzie i tego się będziemy trzymać.
Czyli teoretycznie może wystąpić Hampel w niedzielę, tak?
Oczywiście.
A czemu go właściwie w ogóle nie ma w składzie?
No, są dwie zmiany możliwe, tak? Jeżeli Państwo tutaj podłoże ekonomiczne w tym wszystkim bierzecie, to też chciałbym to powiedzieć, nie wiem, to Rafał Jest też po rozmowie z Jarosławem Hampelem. Nasz lider, czyli zawodnik, który miał być naszym liderem, zadeklarował, że jeżeli pojedzie w meczach o brąz, to ani za jeden, ani za drugi mecz nie pobierze żadnego wynagrodzenia, więc to jest pierwsza rzecz, że tutaj nie jest kwestia ekonomiczna i to jest deklaracja Jarosława Hampela, to jest jego pomysł, bardzo konkretny. Natomiast czy on znajdzie się w składzie w niedzielę, no to co trener powiedział, są dwie możliwe zmiany, tak? Mamy pięciu zawodników, których może zastąpić Jarosław Hampel podczas niedzielnego meczu. Jeżeli w Sztokholmie czy po Sztokholmie on się będzie czuł na siłach i jego sportowa dyspozycja będzie nam gdzieś tam odpowiadała, będzie odpowiednia chemia, to myślę, że Jarosław Hampel pojawi się w niedzielę na meczu. Ja bym tego nie wykluczał i dzisiaj potraktowałbym to, że mamy skład awizowany, w którym możemy dokonać dwóch zmian i do tego czasu może się wiele wydarzyć pod względem zdrowotnym, pod względem sportowym itd. itp.
Tak, chciałem jeszcze dodać Państwu, że co do składu mamy olbrzymi problem, ponieważ też nie w najlepszym zdrowiu jest Aleksandr Loktajew, który miał być tutaj dzisiaj z nami na konferencji prasowej, leży w Bydgoszczy w łóżku i jest z gorączką chory. Także mamy duży kłopot, jakby innych było mało w tym przypadku. Także jakby sprawa składu jest dalej ciągle otwarta i nikomu drogi do składu nie zamykamy.
To znaczy, że to w zasadzie po tym Sztokholmie Jarosław Hampel podejmie decyzję, czy jest na siłach i może jechać lub nie?
To nie Jarosław Hampel podejmie taką decyzję.
Czyli pan trener.
Tak jest.
Ale właśnie, bo jakby myślę, że sedno sprawy było, kto zdecydował o tym, że go nie ma w składzie. Czy pan, czy to sam zawodnik, czy...
Była decyzja jakby wspólna. Myślę, że nie zmienia ona de facto niczego oprócz sygnału dla Jarka, że taka sytuacja może mieć miejsce. I tyle, tak bym to najkrócej rzecz ujął. Natomiast chciałbym, żebyście Państwo wy pamiętali też o tym, że Jarosław Hampel wielokrotnie, zarówno w tym, jak i w ubiegłym sezonie ratował nam skórę i dzięki jego świetnej postawie zdobyliśmy, między innymi oczywiście, ale on najbardziej jakby przysłużył się do tego, zdobyliśmy tytuł indywidualnych mistrzostw Polski w ubiegłym roku. A mam wrażenie, że niektórzy o tym zapomnieli i po trzech słabych występach Jarosława Hampela w barwach Falubazu przekreśla się tego zawodnika, na co ja nie pozwolę i na pewno jego zawsze będę bronił i każdego z tej drużyny. Każdy ma możliwość, każdy ma prawo do słabszego okresu. Jarek nie miał takiego od kilkunastu lat i akurat taki się nam przydarzył. No i myślę, że warto by było jednak o tym pamiętać.
Natomiast konsekwentnie pan wstawiał go do składu mimo tych słabych kolejnych występów. Później dwa nastąpiły dobre, bo sam go pan chwalił za Tarnów, za pierwszy mecz z Gorzowem. I tu jest ten drugi mecz, jedyny znowu mecz z Gorzowem, jednak teraz pan go nie wstawia. Tak trochę nielogiczne, powiem szczerze.
Nie powiedziałem, że go nie wstawiam.
No, w tej chwili go nie ma, okej, precyzyjnie ujmując.
No właśnie.
Przepisy są proste. No, jest skład awizowany, można dokonać dwóch zmian. Można tego dokonać z powodów dowolnych, nawet taktycznych. Tak?
A drugie pytanie o skład. Chodzi mi o zestawienie w jednej parze chorego, jak się okazuje, Rosjanina i Duńczyka. Czy to miał być pomysł na sprawdzenie ich, na zestawienie ich, porównanie ich ze sobą w kontekście już przyszłego sezonu?
Być może, natomiast nie na tym się skupiałem. Aleks Loktajew i pojechał bardzo ambitnie w Gorzowie, chociaż no, nie przysporzyło mu to jakiejś masy punktów, aczkolwiek no, starał się, szarpał, jechał jak najlepiej, ambitnie, już z przeziębieniem, o czym trzeba pamiętać, i już od dłuższego czasu zastanawiałem się, aby postawić go pod numerem prowadzącym parę. No i teraz taka okazja się jakby nadarzyła, mam nadzieję, że uda się to doprowadzić do szczęśliwego finału.
A jaki cel, trenerze, przyświecał takiemu zestawieniu? Czy to jakieś obserwacje, jakby co u podstaw?
Pamięta pan parę Patryk Dudek, Aleksandr Loktajew, dwóch młodych chłopaków, którzy no, nakręcali się wzajemnie, no i myślę, że tutaj pewną analogię można wyciągnąć.
Chciałem pana prezesa jeszcze zapytać o przyszłość w takim razie Jarosława Hampela w Falubazie, bo też różne rzeczy słychać. W związku z tym odstawieniem od składu, które wcale nie musi nastąpić, jak się okazuje, czy jakieś rozmowy o jego przyszłości po tych ostatnich występach odbywały się w ogóle? Ktoś zastanawia się nad jego przyszłością, czy ma kontrakt i nadal będzie zawodnikiem Falubazu w przyszłym sezonie?
Jarosław Hampel ma kontrakt obowiązujący na sezon 2015 i na ten moment nie było żadnych dyskusji na temat tego, czy w roku 2015 Jarosław Hampel będzie jeździł w SPAR Falubazie Zielona Góra, czy nie będzie jeździł. Na pewno, niezależnie od tego, czy zawodnik ma kontrakt, czy nie ma kontraktu, z każdym z zawodników spotykamy się po sezonie i rozmawiamy na temat tego, jaka będzie jego przyszłość. Chemia musi być po obu stronach, obie strony muszą chcieć na takich, a nie innych warunkach jechać kolejny sezon. Więc dzisiaj rozpatrywanie tego, czy Jarosław Hampel będzie naszym zawodnikiem w sezonie 2015 w ogóle nie ma sensu i te doniesienia prasowe, które się pojawiły, nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Tak samo jak nie ma nic wspólnego z rzeczywistością to, co czytałem, że rzekomo staramy się o pozyskanie Tomasza Golloba do składu w sezonie 2015. To tu mogę jasno powiedzieć, Tomasza Golloba w sezonie 2015 w SPAR Falubazie Zielona Góra nie będzie.
Czy odbyliście panowie w klubie dyskusję na temat nowego trenera Falubazu?
Odbywamy różne dyskusje, mamy sezon 2014 i walczymy o brąz i nie dzielmy jeszcze teraz skóry na niedźwiedziu. Najważniejsze jest to, żeby odjechać ten sezon do końca.
I myślę, że nie jesteśmy bez szans z drużyną tarnowską, mimo że znowu Tarnów jest stawiany w roli faworyta, ale zarówno dla drużyny zielonogórskiej, jak i dla drużyny tarnowskiej to spotkanie o brąz w przekroju całego sezonu, w przekroju poprzedniego sezonu jest porażką.
A tak jeszcze chciałem doprecyzować a propos Jarosława Hampela, czyli rozumiem, będą rozmowy po sezonie. Nie możemy w tym momencie powiedzieć, że Jarosław Hampel ma ważny kontrakt i na pewno będzie w 2015 roku zawodnikiem Falubazu.
Jarosław Hampel ma ważny kontrakt na sezon 2015 i na ten moment nic nie wskazuje, żeby nie był zawodnikiem SPAR Falubazu Zielona Góra.
Czy ta porażka, czyli odejście trenera i wzięcie jakby na barki wszystkiego, co się wydarzyło w tym sezonie, załatwia sprawę? Czy będą jeszcze jakieś ruchy w klubie, czy jakieś zmiany jeszcze poza osobą trenera? Czy ktoś jeszcze czuje się odpowiedzialny przy Wrocławskiej za ten stan rzeczy, który nastąpił? Czy możemy się spodziewać jeszcze jakichś ruchów takich personalnych? Czy to